Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Pradze. O, Maciej jest, stoi na światłach i właśnie nawet coś je. Pozdrawiamy serdecznie, Macieju. Jedziemy na Zamek Praski. Po prawej stronie Wacława, rzeka. Po lewej jakiś budynek. <laughs> Pewnie jakieś muzeum albo szkoła. Widać, że tu rejsy się odbywają. Klub Cafe Music Bar. Uhuhu. Na pewno się przejdziemy wzdłuż Wacławy. Oczywiście wejdziemy na most Karola. Wszystko przed nami. O, po lewej stronie widać most Karola. Tak słabo, ale widać.
Skręć w lewo.
Też będziemy. Ale najpierw zamek.
Za 400 metrów
A może teraz będzie widać most.
O, jaki kabriolet jedzie.
skręć w prawo.
Zbliżymy. A tutaj może wesele mają. Najpierw zamek w Hradczanach, potem most Karola. Gdzieś dotarliśmy. Się śmiejemy, że zaraz wjedziemy w centrum tego zamku, a tam kontrol jest tak w ogóle, czy się jakiejś broni nie ma ze sobą. Więc od razu chyba skontrolują samochód. No tutaj idzie jakaś ekipa z flagą.
Tu są parkingi, ale nie wiadomo, jak tu zaparkować.
Loretańska. Ale tu taka duża ekipa.
Max 15 minut.
Konkret.
A tu są opłaty.
Szukamy.
Nie wiem, jak tu.
Ma pan niebieską linię.
A.
Ta linia jest tylko dla mieszkańców.
A.
Dla mieszkańców. Musiałby pan jechać na górę. Tam na Pochorzelcu może pan stać. Tutaj nie.
Dobra, fajnie, dziękuję.
Dziękujemy. Tutaj pan przewodnik tej wycieczki właśnie nam oznajmił, że nie możemy tu stać. I to chyba jest nawet polska wycieczka, <laughs> bo pan dobrze mówił po polsku.
Czyli jak macie niebieskie linie, to nie wolno stawać, bo to jest tylko dla mieszkańców.
Za 500 metrów skręć w prawo.
Także fajnie, że podbiegł i nam szybciutko wytłumaczył. Sympatyczny. Jedziemy na górę zobaczyć w takim razie. <laughs> Piotrek, ale nie zwiedzimy mobilnie Pragi, <laughs> jak to my.
Postaramy się.
<laughs> Jak Split poprzednim razem. Dwa razy w tym roku zwiedziliśmy mobilnie. O, wszystko tutaj jest. Jesteśmy dobrzy, tylko musimy znaleźć miejsce parkingowe.
Białe.
Tak.
A nie niebieskie.
Unikamy niebieskich znaczków. O, tutaj jest miejsce parkingowe. Popatrz.
Ozy. Coś tam. Trzeba mieć bilet.
Aha, tutaj nie. To szukamy dalej. Gdzieś będzie na pewno.
Wjeżdżamy w samo centrum. Chcemy zdążyć na zmianę warty na zamku, więc zależy nam na czasie. Dlatego parkujemy sobie w centrum.
Czyli już tutaj musimy szukać miejsca parkingowego.
Piotrek było ogarnąć parking i jak?
No dosyć łatwo się to obchodzi, tylko pierwsza maszyna była zepsuta, nikt nie mógł obsłużyć, trzeba było iść do drugiej maszyny. No i najlepiej kartą płacić, bo ciężko tam przestawić na monety. Ludzie się męczyli, nie mogli przestawić i musieli odejść i najlepiej kartą płacić.
Czyli kartą można zapłacić 170 kun widzę, do wpół do drugiej.
Tak.
No i super. I tak zaparkowaliśmy samochód na placu, tutaj Hradczany, koło takiego starego budynku. Flagi wszędzie wiszą. Idziemy. Widok się tam rozprzestrzenia już piękny z daleka. Zbliżamy się do Zamku Praskiego. Jakaś impreza tutaj będzie. Gra muzyka, więc coś się będzie działo. Nie wiem, czy wiecie, ale w Zamku Praskim stacjonuje prezydent. To jest jego siedziba. I jak widać, flaga wisi, więc obecnie jest. Także nie jest w żadnej delegacji. Podejdziemy sobie bliżej. Tutaj coś jest. Pałac. Coś tu się dzieje. Pieszo. Co tam robią?
Jsme tady na Hradčanském náměstí, respektive za malou chvíli budeme mít trošku zpožděníčko, ale už se pomalu jistě můžeme těšit na start Prague Masters FIBA 3x3 World Tour.
Także jest jakaś impreza. A pisze tam, jakieś mistrzostwa. Telewizja nadaje. Telewizja nadaje, na żywo będziemy w telewizji, ale numer.
Jenom díky technickým, trošku, řekněme, potížím, nedostatkům začneme o 15 minut později, takže oficiální start toho kvalifikačního kola, v podstatě celého turnaje, celý to bude posunutý o 15 minut.
Także rodzinka 4+1 w telewizji czeskiej. <laughs> Jakieś mistrzostwa takie w koszykówkę, o coś tu chodzi.
So, ladies and gentlemen, we are a little bit late, so the qualification draw will start by 15 minutes late, and also the other games will
Wszyscy mają piłki, tam jest kosz, więc coś tu się wydarzy. Pewnie przeczytam, jakbyśmy podeszli bliżej, to będziemy. Z której to strony jest kamera?
No teraz jesteśmy, Iza.
Gdzie ty nas widzisz?
No tu, po prawej. Pokazałem palcem teraz.
Aha, plecak widać mój? Tak, to ja?
Tak. Tak, to ty. To musimy tu stanąć.
To...
O, tak.
<laughs> Piotrek macha w telebimie, jak jeżeli widzicie. Także w telewizji jesteśmy czeskiej. Coś tu się będzie działo.
Rozgrzewają się. Aby wejść do środka, musicie zostać skontrolowani przez ochronę, czy nie wnosicie niebezpiecznych przedmiotów, ponieważ tutaj stacjonuje prezydent. Piesio kolejny. Spróbujemy się dostać. Zobaczymy, co tam piszą. Czy można wejść? Exit. Exit only. Przepięknie. Tutaj ten zamek zajmuje największą powierzchnię na świecie. Jest w Księdze Rekordów Guinnessa. Także bardzo, bardzo fajnie. A więc trafiliśmy idealnie na zmianę warty. A teraz idziemy zobaczyć przepiękny widok. Panoramę praską. Ho, ho, ho. Przepięknie. Jest bardzo, bardzo ładnie. Idziemy zobaczyć zamek. Aby wejść na teren zamku, trzeba wystać swoje. Jest długa kolejka. Już mniej więcej jesteśmy w połowie. Za nami wygląda tak kolejka. Jest ogromna. Przed nami ochrona sprawdza. Bramka jest. Czy się nie wnosi ostrych przedmiotów. Wszystko trzeba tutaj położyć, pokazać. Udało nam się pozytywnie przejść bramkę.
Nie pikało. <laughs>
I wchodzimy na dziedziniec główny. Tak jak mówiłam, prezydent urzęduje, jak widać po fladze wywieszonej, więc jest obecny. Proszę, jakie tutaj fotki, modelki stoją, pełno wycieczek. Ale nas chyba najbardziej interesuje katedra w tym momencie. Uwaga, uwaga! Jesteście gotowi? Jakoś musimy tutaj przejść, przemknąć między ludźmi. Wycieczka tutaj jest. Tadam!
Piękna katedra Wita. Wiecie, ile lat ją budowali? 600. 600 lat ją budowali, także coś przepięknego. Fantastyczna budowla. Ale ludzi jest bardzo, bardzo dużo. Trochę powloguję.
Dobra. Wchodzimy do środka. Zobaczymy, jak to w środku wygląda ta katedra. Ale niesamowite. I co za...
Katedra Wita się nazywa, to już mówiłam, jak moja ciocia. Naprawdę Wita się nazywa.
Tak? No to fajnie. A tak, pisze Wita.
O, podejdziemy sobie. Wita. Wiecie, co znaczy Wita?
Święta Wita.
Życie. Także piszę tutaj, o. Ale spójrzcie na te detale. No przepięknie. Cudownie. O, papież! Piotrek. Tu jest papież. Nie mów mi, że to nie papież.
Papież.
<laughs> Widzisz? Piotrek się ze mnie śmieje, że ja wszędzie widzę papieża. Ostatnio widziałam w Baszce Wodzie. <laughs> A to nie był papież, ale był święty. Wyglądał jak Mikołaj. Także o, teraz jesteśmy u wszystkich, także jak ktoś nas fotografuje, filmuje, to pozdrawiamy.
To pozdrawiamy. <laughs>
<laughs> Wszyscy robią fotki. Także byliśmy na zdjęciach. Jaki orzeł tutaj siedzi. Tutaj, tutaj, o. Więc wchodzimy po cichutku. Oczywiście nie wolno hałasować. Także jedną stroną się wchodzi, drugą stroną się wychodzi. Dobrze, że tak jest. Jeszcze pokażę może to z tej strony, że po prawej stronie jest wejście, a po lewej jest wyjście. Także sobie weekendujemy w Pradze.
Jest trochę chłodno, 15 stopni, ręce marzną, ale dajemy radę.
Nie, mi jest gorąco. Ja nie wiem.
Tobie jest gorąco.
Coś się nam zmieniło, bo mi jest ciepło, a jemu jest chłodno.
No mi jest zimno. Ręce mi zmarzły.
Mamy kurtkę, co prawda jest 15 stopni, także wszyscy są dosyć ciepło ubrani, bo wilgotność chyba duża.
Zapowiadali 17. Jesteśmy tutaj dla was i dla nas.
Piotrek pięknie vloguje. Jestem ciekawa, jak to mu tam wyjdzie. Chcecie zobaczyć, co on tam mówi?
Dobra, zobaczymy.
I co teraz ciekawego zauważyłem, muszę wam to pokazać. Jak jest tutaj zamek, widzicie, na dole jest wejście, w tym miejscu, o. Wchodzicie na górę i z góry rozpowszechnia się piękny widok. Niestety w tej chwili nie zdążymy tego ogarnąć, bo czas nas goni, ale na pewno przyjedziemy tu z chłopakami i z chłopakami wejdziemy na górę. Co o tym myślisz, Izabela?
Myślę, że się zgadzam.
No i taki mamy plan.
Cokolwiek tam mówiłeś, zgadzam się.
No, Izabela się ze mną zgadza, także bardzo fajnie i zapraszam was do Pragi. Przyjeżdżajcie tutaj, naprawdę warto.
Mój vloger.
I zapraszam was do Pragi. Przyjeżdżajcie tutaj, naprawdę warto. Naprawdę super. Zwiedzajcie z nami dalej.
Wchodzimy na złotą uliczkę. Aby wejść na tą uliczkę, pobierana jest opłata. Po tą uliczkę nie poszliśmy. Tu jest WC, jeżeli ktoś potrzebuje skorzystać. Uwaga, uwaga, idziemy zobaczyć panoramę. Może z tej strony. Tutaj słabeńko. Idziemy tam, gdzie Piotrek jest. Uwaga, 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 uwaga. Tada! Wow. Tu widzimy mniej więcej tutaj most Karola.
Mamy dzisiaj 18 września, godzina 12:30 i pozdrawiamy wszystkich tych, co właśnie przemierzają ten most.
Przepięknie jest.
Zobaczcie, jak nam się trafiło. Sterowiec leci.
Cudnie się tak spaceruje z takim przepięknym widokiem. Fantastycznie to wygląda. Jeszcze sterowiec widać leci w oddali.
Chyba zasięg troszkę tutaj, albo coś tu blokuje.
Bardzo dużo Polaków jest. Ale przyjemnie tak popatrzeć, więc możecie popodziwiać razem z nami. Przejdziemy się. O, tam jest ta wieża telewizyjna. Tam. A tu rośnie winogron. Tu jakaś zadyma jest. Nie wiadomo, co się stało. Kłócą się. Wejdziemy sobie na balkon. Jesteśmy na balkonie widokowym i się śmiejemy, bo właśnie byśmy mieli fotkę grupową. <laughs> Proszę, jaka ekipa się ustawiła. I my wśród nich. Fajnie to wygląda. Jeżeli nas oglądacie, to pozdrawiamy serdecznie. <laughs> Cała wycieczka, ale patrz, jakie tło.
Pozdrawiamy.
Tu jakaś poważna zadyma jest, bo policja przyszła. Także naprawdę coś zrobili ludzie. Tak się myślimy. I coś na tym balkonie się wydarzyło. Więc nie wiem, czy coś rzucili, czy gdzieś przeszli, gdzie nie wolno. No nie wiemy, co zrobili. Zaskakujące, że aż taka obstawa. Szok, bo tu wszędzie wszystko monitorowane jest, więc coś zobaczyli na kamerach, że coś zrobili. Ale będzie akcja. No współczuję im. Chciałam wam powiedzieć, że po trawnikach też nie wolno chodzić. Młodzież weszła na trawę i od razu wojskowi szybko przyszli i powiedzieli excuse me, no way, no way. I coś tam, coś tam. Pogonili w każdym razie. Tu też jakiś jest balkonik.
To jest jakiś balkon.
Także tam, gdzie trawa jest, nie wolno chodzić.
O, winogrona są.
Mają własne, królewskie.
Bo to jest taka nasłoneczna strona.
Bardzo, bardzo dużo ludzi jest. Cały czas idą wycieczki, wręcz tłumy.
Patrzcie na to drzewo.
Niesamowite. Tak, niesamowite drzewo.
Cudne.
Chciałem powiedzieć na temat tego drzewa, że jako dziecko u nas na podwórku trzy takie rosły i zawsze się wchodziło na górę, na samą górę po tym drzewie.
I w parku też rosło takie. Znaczy chyba jeszcze jest.
Tak, tak.
W tym parku centralnym.
Jest.
<laughs> Także pamiętam, jak chodziłam na religię jeszcze, to siedziałam na tym drzewie zawsze. Z koleżankami, z kolegami.
No ale to u nas na podwórku to był taki hype. No zobacz, to cały dzień tutaj jest.
Widzę, wchodzi się na górę. Wysoko. Tam na wieżę będziemy jechać kolejką. I przed nami, tam gdzie pan wojskowy, jest wyjście. Także mamy jeszcze parkingu około 20 minut, więc już troszkę się śpieszymy. O właśnie, nie tylko my. Także idziemy do parkingu. Tu jeszcze jakaś figura jest.
Romanko.
Z barankami.
Na pewno trzeba pamiętać, że wszędzie tutaj jest zakaz psów, że z pieskami nie można tu przyjechać. Czerwone dachy jak w Dubrowniku.
Tutaj się idzie na Most Karola, ale my nie idziemy na Most Karola teraz. My pójdziemy po obiedzie. Teraz idziemy do autka i jedziemy się zameldować do hotelu. A tam niemiecka flaga, popatrz.
Aha.
Tam pewnie ambasada jest. Unijna i niemiecka. I schody. Dubrownik się przypomina.
A.
<laughs> Idziemy po schodkach do góry, do wyjścia. Żołnierz pilnuje. Także wyszliśmy innym wyjściem w sumie. To żeśmy źle poszli chyba. Czy nie dało się?
Nie, dobrze, dobrze, dobrze.
Bo chciałam wyjść tam, gdzie była zmiana warty.
A,
Ale coś nie poszliśmy tak.
tak.
<laughs> Wyszliśmy boczkiem.
A, tak, bo muszę wyjść z dziedzińca.
Tak.
Wtedy musieli się wrócić na dziedziniec i dziedzińcem wyjść.
No. Nie weszliśmy tutaj.
No nie.
No szkoda.
Tak, masz rację.
No szkoda, ale tak jakoś nam wyszło.
No.
Tutaj nie weszliśmy na ten główny dziedziniec. To chociaż może tak spojrzymy. Nie dotarliśmy tu, bo byśmy musieli od nowa teraz przechodzić całą procedurę.
No tak, byśmy musieli tamtędy wejść, żeby jeszcze raz wyjść.
Tak, tutaj chciałam wyjść. <laughs> No dobrze.
This is what we want to see. Goalkeeper 15 points, 39 seconds 0.
Grają, grają. Ale jakie cheerleaderki, pewnie mnie słychać. Będzie coś? Jest.
First is good. 15-16.
But second miss. 15-16, Graz on the ball, 25 seconds to go. The game is tied. 1 point difference. First is not good. Graz still have a chance. Okay, second no good, 7 seconds. Graz still can win this game. Nice play! 17 board and